Środa 15 czerwca, Karolina Paras, witam Państwa i zapraszam na informacje piotrkowskie. Dziś w programie o nagrodzie za remont kamienicy, kontroli deklaracji za śmieci oraz o patrolach wodnych policji na Zalewie Sulejowskim. Remont to niełatwe zadanie, wie o tym każdy, kto remont przeprowadzał, ale trudniej jest, kiedy remontem objęty jest wiekowy i w dodatku zabytkowy budynek. Wysiłek piotrkowskich właścicieli, którzy remontują budynki w centrum miasta, doceniany jest w konkursie Nowa Elewacja. Kolejna Miss Kamienica została dopisana do listy nagrodzonych inwestycji remontowych.
Remont kamienicy i to w zabytkowej części nie jest łatwy, o tym wie każdy właściciel takiego budynku. Ale każdy remont robiony jest tak, by budynek zachować w formie i to jeszcze estetycznej.
No, estetyka jest ważna. Jesteśmy tutaj w zasadzie na wejściu do centrum Starego Miasta i wypadałoby, żeby ten budynek stanowił wizytówkę tego miasta. Jeszcze wiele jest do zrobienia w środku, ale myślę, że efekt jest całkiem niezły.
Kamienica przy adresie Plac Kościuszki 7 w ubiegłym roku przeszła remont dachu oraz elewacji.
Przede wszystkim chcieliśmy, żeby dach był zabezpieczony, bo jednak to od dachu wszystko się i od piwnic wszystko ciągnie. Elewację jeszcze trochę więcej się spodziewamy, jeszcze będziemy pracować nad tym.
Efekt został doceniony. Budynek wyróżniono nagrodą w konkursie Urzędu Miasta Nowa Elewacja.
Zachęcam tylko innych, którzy są posiadaczami nieruchomości, zwłaszcza w obrębie Starego Miasta, choć nie tylko, bo ten teren wyznaczony do konkursu jest dość obszerny, żeby rzeczywiście wziąć w tym udział. To z pewnością nie zrekompensuje wydatków, chociażby takie, jakie tutaj Państwo ponieśli, ale jest dostrzeżeniem ich trudu, ich wysiłku i dbałości. W pewnym sensie również o nasz wspólny wizerunek.
Nagroda za ubiegły rok wręczona, a tegoroczne realizacje można zgłaszać do 15. edycji konkursu Nowa Elewacja 2022.
35 zł za osobę. Tyle płacimy dziś za wywóz śmieci w Piotrkowie Trybunalskim. Wysokie opłaty to zmora wielu miast. Na stawki składa się m.in. kwota wynikająca z przetargu podzielona na liczbę osób zamieszkujących w mieście, które złożyły deklarację. Niestety oświadczenia składane są często z pominięciem osób zamieszkujących nieruchomość. Do tej pory prawnie Urząd Miasta nie mógł zrobić nic. Dziś urzędnikom służy specjalna aplikacja, która ma wykryć śmieciowych oszustów.
Aplikacja, którą w posiadaniu od niedawna ma Urząd Miasta w Piotrkowie Trybunalskim, ma pomóc w weryfikacji, czy piotrkowianie podają w deklaracjach śmieciowych prawdziwe dane.
Miasto od dłuższego czasu szukało narzędzi prawnych, które pozwoli nam zweryfikować deklaracje, które są składane przez właścicieli nieruchomości, uszczelnić system, bo wiadomo, że dużo mniej osób jest zgłaszanych w deklaracjach niż zamieszkuje na terenie miasta naszego.
Jak dużo mniej?
No jest to sporo osób, ponieważ zameldowanych mamy około 70 tysięcy, a zgłoszonych w deklaracji mamy około 57 tysięcy.
Aplikację urzędnicy otrzymali na mocy porozumienia ze Świdnikiem, w którym program pomógł odnaleźć nieprawidłowości. Aby aplikacja działała, pierwszym krokiem było ściągnięcie danych z podległych jednostek, MOPR, placówek oświatowych czy spółdzielni. Jakie będą efekty pracy aplikacji? Czas pokaże.
Aplikacja wyrzuciła nam na przykład po wprowadzeniu pierwszych danych, jakie otrzymaliśmy na przykład z MOPR-u, 500 takich nieruchomości, gdzie nieprawidłowości wystąpiły. No myślę, że o jakichś końcowych efektach możemy pod koniec tego roku coś powiedzieć, ponieważ teraz musimy każdą nieprawidłowość, że tak powiem, każdą nieruchomość zweryfikować jeszcze raz indywidualnie i dopiero do tych właścicieli wysłać wezwania.
Stawienie się w urzędzie i korekta w deklaracji to nie jedyne konsekwencje, jakie mogą czekać na przekazujących nieprawdziwe dane. Jeżeli ktoś nie podał wszystkich zamieszkałych w domu osób w deklaracji, będzie musiał zwrócić pieniądze za nieuwzględnioną osobę nawet do 5 lat wstecz. Piotrkowianie nie wywiązują się z obowiązku przekazywania danych, ale też i z obowiązku segregacji odpadów, wyrzucając do kontenerów śmieci tak jak leci, a czasami nawet nie do, a obok koszy.
Nie zawsze nie stosują się do tego i są kontenery oznakowane, a mimo to wyrzucają śmieci do jednego pojemnika.
Wszystko jest w jednych workach, całkowicie plastik, papier, szkło.
Nie segregują?
Nie.
Z działek to wszystko też wyrzucają.
Co właśnie pani widzi, że wyrzucają do kosza, koło kosza?
A tu wpierdziel, jak teraz nieraz z auta, to w ogóle nie chce mu się wychodzić, to rzuca już. No tak robią, bo ja już widziałam.
A co zdarza się, że wyrzucają koło tych koszy?
No też jakieś zbędne rzeczy, opony, jakieś meble.
Opony, sprzęt RTV, pozostałości po remontach często lądują obok pojemników. Wiosną i latem równie często wyrzucane do nieodpowiednich śmietników są skoszone trawy czy chwasty. Pamiętajmy, każde odpady mają swoje miejsce w koszu i termin wywozu, a jeśli chcemy się wcześniej pozbyć na przykład wielkogabarytowych odpadów, można je wywieźć do punktu selektywnej zbiórki odpadów przy ulicy Orlej 11. Tam też znajdzie się miejsce dla odpadów bioelektroników, odpadów budowlanych, leków czy baterii.
A ci, którzy chcą dać drugie życie niepotrzebnym rzeczom, mogą skorzystać z wyprzedaży garażowej organizowanej przez Radę Osiedla Szczekanica.
Rada Osiedla Szczekanica serdecznie zaprasza wszystkich mieszkańców naszego miasta na wyprzedaż garażową, którą organizujemy już po raz drugi. Wyprzedaż odbędzie się 18 czerwca w sobotę w godzinach od 11 do 13 na ulicach Jasna 35, Jasna 61, Demczyka 19 i ulicy Fabianiego 4. Wyprzedaż organizujemy już po raz drugi. Na wyprzedaży będzie można nabyć ciekawe i nietypowe przedmioty, a także będziemy organizować różne konkursy i zabawy dla dzieci.
Piotrkowscy policjanci w wakacje patrolują miejsca wypoczynku na rowerach. O tym mówiliśmy w naszym programie. Nie zabraknie ich także na wodzie. Posterunek wodny na Zalewie Sulejowskim już został uruchomiony i co najważniejsze, patroli będzie więcej niż wynika to z etatów policjantów. Na dodatkowe, ponadnormatywne patrole przekazano fundusze.
Na łodziach motorowych policjanci będą patrolować teren wodny zbiornika Zalewu Sulejowskiego.
W czasie wakacji nad Zalewem Sulejowskim no to my przede wszystkim kontrolujemy jednostki pływające pod kątem oznakowania, wyposażenia. Kontrolujemy ponadto sterników, czy posiadają odpowiednie uprawnienia, a także sprawdzamy ich stan trzeźwości. Ponadto kontrolujemy miejsca zagrożone, takie jak ośrodki wczasowe, tam biwaki, przystanie żeglarskie czy plaże, gdzie powiedzmy no, w okresie letnim przebywa duża liczba osób. Działania te mają na celu zwiększenie, znaczy wzrost poczucia bezpieczeństwa osób, które wypoczywają nad Zalewem Sulejowskim.
A takich kontroli będzie więcej. Na ponadnormatywne patrole w sumie 17 tysięcy złotych przekazało Piotrkowskie Starostwo i gminy Sulejów i Wolbórz.
Oczywiście te patroli będzie coraz więcej, na pewno będą pełnione w weekendy i na pewno jeszcze w ciągu tygodnia takie patrole będą się pojawiały na wodzie, ale również będą się oprócz tych patroli pojawiały patrole na terenach przywodnych, dzięki czemu będziemy też mieli pod nadzorem te rejony, które znajdują się przy wodzie, tak jak powiedziałem, aby osoby, które chcą spędzać czas w naszym regionie, czuły się bezpiecznie i komfortowo.
Wraz z policjantami bezpieczeństwa będą strzec woprowcy. Ale uwaga, obecność na wodzie służb nie zwalnia nikogo z zachowania nad wodą zdrowego rozsądku, bo tylko rozsądny i trzeźwy wypoczynek jest bezpieczny.
Zdobywali umiejętności praktyczne w swoim zawodzie, poznawali inną kulturę i kraj, mierzyli się z barierą językową. Uczniowie zespołu szkół ponadpodstawowych nr 6 zakończyli praktyki zagraniczne w Budapeszcie. Wyjazd w ramach projektu Power Młodzi z Krakówki za granicą wspomniano podczas szkolnego spotkania.
Praktyki zagraniczne zostaną we wspomnieniach młodzieży kształcącej się w zawodach technik grafiki i poligrafii cyfrowej i technik hotelarstwa. Ale wspomnienia to jedno, to co najważniejsze to zdobyte za granicą umiejętności.
Na wyjeździe było bardzo fajnie. Dużo nowych rzeczy poznaliśmy, zwiedziliśmy nowe miasto. No i dużo nowych znajomości z pracownikami i nauka angielskiego, to pomogło bardzo.
Podczas spotkania podsumowującego zagraniczne praktyki młodzież opowiadała o tym, jakie zadania postawiono przed nimi. Uczniowie klasy graficznej mieli za zadanie stworzyć twarz z fragmentów zdjęć, ale nie tylko.
W szkole uczymy się pod egzamin. Natomiast na praktykach uczyliśmy się rzeczy, których w szkole się nie nauczymy. Uczyliśmy się o animacji, jakiś fotomontaż. O dźwięku również się uczyliśmy, nagrywaliśmy własne dźwięki. Bardzo fajnie, fajna przygoda, także
Wiele z tego wyjazdu wzięłaś dla siebie?
wzięłam jak najbardziej. Strasznie spodobała mi się animacja. Myślę, że do niej na pewno wrócę. No fajnie tak poznać nowe rzeczy.
Udział w praktykach, mówili biorący w niej udział uczniowie odzieżówki, to wyzwanie, ale i szansa na swój zawodowy rozwój.
Obsługiwaliśmy głównie gości oraz pomagaliśmy na kuchni czasami.
To duże doświadczenie dla ciebie?
Tak, ogromne, ponieważ musieliśmy cały czas rozmawiać w języku angielskim, a nie w polskim, czego na co dzień nie doświadczamy, ale było przyjemnie.
Wyjazd, nowe środowisko, praca i zarazem nauka zawodu i możliwość szlifowania języka obcego. Młodzież chętnie korzysta z takich projektów.
Było zdecydowanie za dużo chętnych. Musieliśmy przeprowadzić bardzo szczegółową rekrutację, zresztą wymaga od tego nasz regulamin, który musieliśmy stworzyć. Także bardzo, bardzo skrupulatnie i bardzo dokładnie, użyję brzydkiego słowa, selekcjonowaliśmy młodzież na ten wyjazd.
Praktyki w Budapeszcie zorganizowano w ramach programu Międzynarodowa Mobilność Edukacyjna Uczniów i Absolwentów oraz Kadry Kształcenia Zawodowego realizowanego przez Fundację Rozwoju Systemu Edukacji, współfinansowanego przez Unię Europejską.
Oceny już wystawione, uczniowie czekają na wakacje, lekcje w szkołach już coraz luźniejsze, ale nie znaczy, że mało atrakcyjne. Wręcz przeciwnie, w niektórych szkołach w ostatnie dni przed wakacjami dzieje się wiele. Tak było wczoraj w szkole podstawowej nr 10, gdzie dla dzieci zorganizowano Dzień Sportu.
To nie lekcja WF-u, a jedna z konkurencji sportowych międzyklasowej rywalizacji. Podczas Dnia Sportu liczyła się nie tylko dobra kondycja, siła, ale też koleżeńska współpraca.
Tego dnia zorganizowano atrakcje nie tylko na sali gimnastycznej, ale też na szkolnym boisku. I choć nauki nie było, to jak mówili uczniowie dziesiątki, sport jest równie ważny jak matematyka czy polski.
Można się rozruszać i jest ciepło, nawet jak jest zimno. Żeby być zdrowym.
Kondycja, figura, no i zdrowie.
Lubicie sport?
Tak.
A co się dzisiaj podoba?
Dmuchańce.
To też sport?
Tak.
Widać, że dzieci są spragnione ruchu.
One bardzo czekały, bardzo czekały, nie chcą stąd wyjść. Tak naprawdę musimy tutaj nieźle się natrudzić, żeby ich z powrotem do klas zebrać. Rzeczywiście lubią przebywać w swoim towarzystwie, tym bardziej jeszcze mają tutaj różne atrakcje, tak, różne tory przeszkód, zręcznościowe konkurencje, dmuchańce rozstawione, więc rzeczywiście atrakcji co niemiara.
Udział w Dniu Sportu wzięły wszystkie klasy. Każdy tu mógł się sprawdzić w przygotowanych konkurencjach. Ale jak to bywa, rywalizacja to jedno, drugie to dobra zabawa, a tej nie odpuścili sobie najmłodsi, dokazując na przygotowanych przez Ośrodek Sportu i Rekreacji dmuchańcach.
Czy łatwo opowiedzieć wiersz, nie mówiąc nic, a odgrywając aktorską rolę? Takie zadanie przeniesienia poezji na scenę postawili sobie aktorzy Studenckiego Teatru Wyjście Ewakuacyjne, którzy zaprezentowali się w piątek wieczorem podczas festiwalu Między Słowem a Obrazem Przejścia w Ośrodku Działań Artystycznych przy ulicy Dąbrowskiego.
W zabłąkanych, osamotnionych przechodniów szukających odpowiedzi na pytanie, dokąd zmierzamy, o czym marzymy i kim tak naprawdę jesteśmy, wcielili się aktorzy Studenckiego Teatru Wyjście Ewakuacyjne.
Nazwaliśmy go Od do, czyli pokazanie drogę życia. To miała być droga życia. Tutaj postacie, każda z postaci była inna, każda z postaci miała inny rekwizyt i każda z postaci przebywa inną drogę, tak jak my w życiu.
To są wspomnienia, to są przeżycia i myślę, że to jest takie sumowanie całego spektrum tych wydarzeń, które nam towarzyszą przez życie i następuje ten punkt zastanowienia się nad tym.
Premiera spektaklu teatru Wyjście Ewakuacyjne była częścią trwającego w Piotrkowie Trybunalskim festiwalu Między Słowem a Obrazem Przejścia. Inspiracją do stworzenia widowiska zatytułowanego Od do była poezja Ireneusza Kaczmarczyka. Aktorzy i reżyser lirykę poety przeobrazili w spektakl, czyniąc ze słowa widowisko teatralne.
Za mało wojny i życia za mało, żeby to wszystko nadrobić.
Trudno przenieść wiersze na scenę?
To jest właśnie ciężkie pytanie. Na pewno jest dużo pracy nad takim spektaklem, jak to zrobić, żeby tego po prostu nie było za dużo w pewnym momencie, bo tutaj leci wiersz w tle, leci muzyka w tle i żeby tego przesytu nie było, że za dużo bodźców. Więc wydaje mi się, że ten etap początkowy, a potem jak już zaczynamy próby, już jest wszystko ułożone, no to jest dobrze.
Po premierze spektaklu Od do odbył się również panel dyskusyjny pomiędzy. Artyści związani z festiwalem nawiązywali m.in. do literackich inspiracji w obszarze sztuk plastycznych czy roli sztuki wobec współczesnych niepokojów.
Na koncert w najbliższy czwartek w Centrum Idei ku Demokracji zaprasza rektor ksiądz Piotr Urbaniak.
Bardzo serdecznie zapraszam Państwa na koncert chwały i pokoju do Kościoła Akademickiego Panien Dominikanek w Piotrkowie Trybunalskim 16 czerwca, w czwartek, w uroczystość Bożego Ciała. O 17:30 wystąpi przed nami zespół ukraiński Leon Voci, zaprezentuje swoje utwory, a w dalszej części programu koncert będzie prowadził zespół Syjon i od tego momentu rozpocznie się ta część uwielbieniowa. Będzie wystawienie Najświętszego Sakramentu, będzie poprowadzona modlitwa w intencji pokoju w Ukrainie i na świecie, w języku polskim i w języku ukraińskim. Wszystko zostanie zakończone Eucharystią i procesją eucharystyczną. Bardzo serdecznie zapraszam do naszego kościoła, na dziedziniec Centrum Idei ku Humanizmowi, abyśmy mogli wsłuchać się w najpiękniejsze utwory związane ze świętem Bożego Ciała.
To wszystko w dzisiejszym serwisie. Zapraszam Państwa jak w każdą środę na magazyn sportowy. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.
15 czerwca w kolejnym wydaniu magazynu sportowego w telewizji Piotrków wita się z Państwem Michał Ostafijczuk. Po dwóch latach przerwy na sportową mapę imprez wrócił nocny półmaraton piotrkowski Wielu Kultur. Po raz ostatni rozegrano go w 2019 roku, a dwa kolejne biegi organizatorzy zmuszeni byli odwołać ze względu na pandemię koronawirusa. Tegoroczna edycja była szóstą. Na starcie stanęło 384 biegaczy i biegaczek.
Po raz pierwszy w historii imprezy wygrał Polak. Z czasem godzina 9 minut 2 sekundy triumfował Emil Dobrowolski z Lęborka. O 3 sekundy na mecie wyprzedził Andrzeja Rogiewicza. Ze zwycięskim duetem rozmawialiśmy tuż po zakończeniu biegu.
Przełamaliście hegemonię Kenijczyków. Jesteście pierwszymi Polakami, którzy wygrali nasz piotrkowski półmaraton.
No dzisiaj pewnie było trochę łatwiej, bo po prostu Kenijczyków nie było. Ale no 2 lata temu, pamiętam, goniłem dwójkę, zabrakło mi tam, nie pamiętam, koło 20-15 sekund. Gdzieś tam było podobnie tak naprawdę jak na tym biegu, gdzie oni uciekli mi, ja na trzecim kole zacząłem doganiać. Tylko wtedy oni uciekli, a tutaj z Andrzejem dobiegliśmy do mety, trochę udało mi się szybciej od niego dobiec.
Nie było Kenijczyków, ale był Marokańczyk, a przecież to też bardzo nacja, która wygrywa wiele mistrzostw świata i Igrzysk Olimpijskich.
Dokładnie. No, niestety o przyszłości zawodnika z Maroka nie będziemy tutaj wspominać, bo myślę, że każdy tutaj z elity z czołówki biegów polskich wie, o co chodzi. Tak jak Emil wspomniał, było łatwiej, nie było zawodników z Kenii, no ale walka sama w sobie na trasie była fajna, znaczy mi się podobało, bo udało się początkowo uciec grupie pościgowej z Emilem na czele, który doszedł mnie między 15 a 16 kilometrem bodajże. No i potem pościg mu się udał, 3 sekundy na mecie przede mną. Wielkie gratulacje.
Jak oceniacie trasę, jak oceniacie warunki, jak oceniacie to, że finisz tego biegu jest organizowany w centrum Piotrkowa?
No, najfajniejszą właśnie chyba opcją jest, że tutaj przebiegamy przez rynek, jest mnóstwo kibiców, finisz na rynku, fajna sprawa. Trasa na pewno do najłatwiejszych nie należy, jest sporo zakrętów, 2 podbiegi na każdej pętli, więc to nie jest zdecydowanie szybka trasa.
Wśród kobiet najszybsza była Ukrainka Walentyna Werecka, która w kategorii Open zajęła 8. miejsce.
Cały dystans 21 km biegła sama, taka bardzo dynamiczna trasa, ale warunki takie fajnie. Nie gorąco, nie zimno, wiatra nie ma, to wszystko udało.
A jak się podoba to, że finisz tego biegu rozgrywany jest w centrum miasta?
Super. To jest super, bo to najważniejsze centrum miasta, to tam, gdzie dużo ludzi zawsze. No i w ogóle tak cały dystans 21 km, taka współpraca takie mocne było. Nawet z budynków współpraca takie było, to bardzo podobało mnie.
Dotychczas w 5 poprzednich edycjach biegu triumfowali reprezentanci Kenii. W tym roku najwyżej sklasyfikowanym cudzoziemcem był trzeci na mecie Marokańczyk Abderrahim El Asri. Organizatorem biegu był Piotrkowski Ośrodek Sportu i Rekreacji, którego dyrektorem jest Leszek Hajcel.
Tęskniliśmy za tymi czasami, to jeszcze co niedawno wydawało się niemożliwe, a tak upragnione realizuje, ziściło się. No i mamy już niemalże finał. No mamy już pierwszych tych, którzy skończyli, nie ma rekordu trasy, ale
Nie ma rekordu trasy, bo nie ma Kenijczyków. Był Marokańczyk na trzecim miejscu, to też historyczny bieg, bo wygrali go Polacy.
Tak, i no co to dużo mówić, patriotycznie rzecz ujmując, cieszymy się z tego. Także podwójna nagroda, nagroda krajowa i klasyfikacja generalna trafi do naszych. Myślę, że to będzie zachęta i wskazówka dla tych wszystkich, którzy jeszcze nie zaczęli trenować po tym okresie obostrzeń i ograniczeń.
No właśnie, bo to jest szósty półmaraton, po 2 latach przerwy. Mam nadzieję i chyba wszyscy mamy nadzieję, że już nigdy nic nie przeszkodzi w organizacji. Rozumiem, że dzisiaj jeszcze tutaj myślimy o tych ludziach, którzy jeszcze finiszują, ale później no, trzeba myśleć o siódmym półmaratonie za rok.
Tak, no sytuacja biegowa w Polsce jest słaba, no ale po prostu ludzie, nie mając możliwości zweryfikowania się swoich przygotowań w jakichkolwiek, tak czy inaczej pojętych konkursach, zawodach, nie trenowali właściwie.
Kolejna siódma edycja planowana jest za rok. Organizatorzy mają nadzieję, że nic już nie stanie na przeszkodzie i nocny półmaraton piotrkowski Wielu Kultur odbywał się będzie cyklicznie, bez żadnych wymuszonych przerw. W bardzo dobrym stylu pożegnała się ze swoją publicznością Polonia Piotrków, która w pojedynku przedostatniej kolejki czwartej Ligi Łódzkiej wygrała z Orłem Nieborów 4-0. Na pierwszego gola na stadionie Polonii trzeba było jednak czekać do 61. minuty. Wtedy to swój popis rozpoczął Adrian Malicki. Supersnajper Polonii zdobył 3 bramki, a czwarty gol był trafieniem samobójczym. Popatrzmy, jak padały bramki dla Polonii.
Myślę, że pierwsza runda pokazała, którą zagraliśmy i skończyliśmy na drugim miejscu, że jesteśmy naprawdę bardzo dobrą drużyną, chociaż ta końcówka, ta druga runda jest zupełnie inna dla nas z tego względu, że też doszło sporo kontuzji, ci młodzi chłopcy nie wytrzymali, ale walczymy cały czas o piąte miejsce i chcielibyśmy na piątym miejscu skończyć. Myślę, że z tak młodą drużyną osiągnęliśmy naprawdę sukces.
Polonia czwartoligowy sezon zakończy wyjazdowym meczem w Łodzi z rezerwami Widzewa. Spotkanie odbędzie się w sobotę 18 czerwca o godzinie 15. W piotrkowskiej hali Relax znów zagościły zapasy w stylu klasycznym. Atletyczny Klub Sportowy Piotrków był organizatorem Mistrzostw Krajowego Zrzeszenia LZS Młodzików. Do naszego miasta przyjechało kilkudziesięciu zawodników z Białegostoku, Janowa Lubelskiego, Łodzi, Żar, Chełma, Grajewa i Radomska. O podsumowanie poprosiliśmy niegdyś świetnego zapaśnika, obecnie działacza AKS Wrestling Team Piotrków Michała Jaworskiego.
Tutaj widzimy, że jest troszeczkę mniej zawodników, bo to są Mistrzostwa Polski tylko klubów zrzeszonych w LZS, więc jest troszeczkę mniejsza liczba zawodników, ale poziom nie odbiega od czołowej dziesiątki zawodników w Polsce, bo tu walczą młodsi zawodnicy do lat 15.
A jeżeli można powiedzieć, ilu dzisiaj mamy, z ilu klubów i ilu w ogóle zawodników bierze dzisiaj w tych zawodach udział?
Bierze ponad 90 zawodników udział z kilkunastu klubów, z tych okolicznych i też z klubów z całej Polski, więc ja uważam, że jak na ten taki okres już przedwakacyjny, to całkiem niezła frekwencja na ten typ zawodów.
AKS Piotrków prowadzony przez trenera Łukasza Antońskiego wywalczył wiele medali. Od lat jest bowiem czołowym klubem LZS w Polsce. Mamy nadzieję, że wśród młodych zapaśników, których właśnie oglądamy, dochowamy się mistrzów na miarę wicemistrza olimpijskiego z Barcelony Piotra Stępnia, Mateusza Bernatka czy naszego rozmówcy Michała Jaworskiego. A na kolejny magazyn sportowy w telewizji Piotrków zapraszam za tydzień.